Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW, oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną kolejna propozycja, może właśnie dla Ciebie na ten sezon 2025, jeżeli chodzą Ci po głowie jakieś mniejsze bądź większe podróże, jesteś takim normalnym, dorosłym chłopem, czyli nie masz 1,50 m, no to myślę, że Honda Varadero 1000 będzie motocyklem, który na pewno, no, który sprosta Twoim wymaganiom, bo jest to taki motocykl stricte, można powiedzieć, turystyczny, ale no, jest on, ma miano naprawdę bardzo bezawaryjnego, no i taka typowa, ciężka, turystyczna kobyła, która ma mnóstwo zwolenników. No i myślę, że nie ma w tym nic dziwnego, no bo po tylu latach od wyjścia tego motocyklu, od nowości, naprawdę użytkowników tego jest mnóstwo, a większość opinii jest pozytywna, więc Honda Varadero 1000 u nas zawitała na dobre. Staram się, żeby cały czas w naszej ofercie jakaś Varadero 1000 u nas była. No i za mną kolejna fajna propozycja. Dlaczego fajna? No myślę, że trafił nam się motocykl, który no aż grzechem było go nie wziąć, bo mamy Varadero z 2002 roku. To jest już to wydanie SD02 po takim mini lifcie, jeszcze na gazikach, ale generalnie co jest ważne, że motocykl ma przebiegu, słuchajcie, 47 tysięcy kilometrów, co na Hondę Varadero w litrze, no to jest nic, słuchajcie, no takich motocykli nie ma, one generalnie z reguły oscylują w okolicach 70, 80, 100, nawet 200 tysięcy kilometrów. Tu mamy 47 oryginalnego przebiegu, na co mamy dokumenty, co wam zaraz pokażę, ale też motocykl całkiem fajnie jest przygotowany do tego nowego sezonu, więc zostańcie ze mną do końca, ja wam już pokażę, co udało nam się dla was dorwać, no i być może to jest motocykl, który już niebawem pojawi się u Ciebie w garażu. Nami Honda XL 1000, czyli oczywiście model Varadero. No motocykl legenda, no o Varaderce, o wiadrze, jak to tam zwał, tak zwał. No myślę, że legend na pewno jest sporo, na pewno legendy głównie związane z podróżami, z tymi fajnymi chwilami, jakie ten motocykl swoim użytkownikom dał. No to są co prawda już takie dziadki turystyczne, mówię, to jest 2002 rok, motocykl 23 lata ma już za sobą, ale to słuchajcie, no mimo to, to są motocykle, które po dziś dzień mają bardzo duże wzięcie. Staramy się mieć tych Varadero jak najwięcej. No oczywiście większościowo to są już takie zjechane motocykle, które no już tych tysięcy mają za sobą sporo, a nie w tym sęk. Myślę, że można kupić Varadero i za 8000 zł w wersji jeszcze gaźnikowej, no ale tak jak ten egzemplarz, można też kupić drożej motocykl, który po tylu latach wciąż będzie wyglądał fajnie, świeżo i zadbanie. No i to też nas skusiło. No a przede wszystkim 47 tysięcy nalotu. Myślę, że w turystyku to jest bardzo dobry wynik, no i taki, czy dobry, no słaby wynik, jeżeli chodzi o turystykę, no ale fajnie, jeżeli chodzi o posiadanie tego motocykla. Na samym papierki, słuchajcie, wyciąg z ostatniego badania technicznego na terenie Niemiec, W zeszłym roku, w 2024, no pod koniec sezonu można powiedzieć, miał 47 615, więc no po prostu od tamtego czasu ten motocykl już nic nie śmigał, od końca zeszłego sezonu. W 2016, co ciekawe, miał 45 900, więc tak naprawdę przez 8 lat ten motocykl stał praktycznie nieruszany. No ale fajnie, że jakby do samego końca to badanie techniczne jest ważne, więc jakby no chłop do samego końca ten motocykl jeździł, no do samego końca, czyli do ostatniego, do końca zeszłego sezonu. No i oczywiście jak my ten motocykl trafił nam się w ręce, słuchajcie, on wyglądał tak jak teraz, od takiej przestrzeni stricte wizualnej, no to zrobiliśmy mu tam oczywiście lekkie mycie i tak dalej. No oczywiście miał motocykl jakieś historie, bo mam polakierowane te boczne elementy, na którym jest napis Varadero, no podejrzewam, że to było 100 lat temu, bo na przykład tutaj mamy też takie wstawki, ale one nie są lakierowane, tylko to jest okleina, więc no tu jakiś pomysł na to był. Czy to coś maskowało? Wątpię, no bo na przykład zbiornik cały został w fabrycznym lakierze od nowości, tylne zadupki tak samo w serii, no tutaj te przednie elementy czaszy, lampa, błotnik przedni, to wszystko jest fabryka, więc no tutaj pewnie z perspektywy czasu coś tu się zadziało, ale to jest ładny plastik, nie jest jakiś tam poklejony, nie wiadomo jaki, wyrzeźbiony. Ładnie to jest wszystko odświeżone i dobrze to wygląda, no ale my się skupiliśmy na tym, żeby ten motocykl przygotować od takiej strony troszeczkę eksploatacyjnej. Może też nie był to jakiś wielki serwis, ale oczywiście serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku, zalany motulem, nowy filtr oleju oczywiście. Sprawdziliśmy filtr powietrza, okazało się, że tam jest KN, więc no aby go przedmuchaliśmy, ładnie wyglądał, więc macie filtr powietrza KN i jest spoko. Do tego dwie nowe świece irydowe, stare też były spoko, no ale jak już ściągaliśmy zbiornik, żeby się dogować do filtra powietrza, no to grzechem było tych świec nie wymienić. Nowy akumulator oczywiście, Motobata, fajny, duży, wielki akumulator, który do fałek się nadaje, więc nie jakieś maleństwo, więc jakby o to też zadbaliśmy. No i tyle, reszta podzespołów moim zdaniem jest spoko. No tak naprawdę opony z przodu, z tyłu są bieżnikowo fajne. Macie tutaj Metzelerka z przodu, 2000, słuchajcie, no DOT będzie na pewno nie jakiś świeży, bo to jest jednak motocykl, który przez dużą część swojego czasu stał, więc to niestety to jest taka zmora motocykli, które mają małe przebiegi. 2014 rok opona z przodu i już z tego co pamiętam, to z tyłu też 2014. Bieżnikowo super, no ale trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, no jak faktycznie bardzo chcecie iść w tą turystykę, jeżeli to ma być jazda faktycznie od razu z buta atakować Europę, no to pewnie warto byłoby te opony wymienić. No ale jeżeli to ma być taka turystyka, umówmy się, w koło komina, bo często ludzie kupują Varadero raczej nie mając jakichś tam specjalnych marzeń o tym, żeby gdzieś daleko się wypuszczać, no to moim zdaniem te opony też będą jeździły. No jeżeli nie będzie się kłaść na kolano i będzie jeździli tylko w dobrej pogodzie słonecznej, no to te opony normalnie się będą kleiły, bo są ładne, nie sparciałe, nie popękane. No ale mówię od razu, no to jest wiadomo, no ciężko, żeby mieć motocykl 47 tysięcy i mieć nówki sztuki opony, nie miało się bardzo kiedy zjeździć. Tarcze za to z klockami z przodu i z tyłu są w porządku, zestaw napędowy tak samo, zawias jest ładny, suchy, no i sam silnik bardzo ładnie pracuje, ładnie się wkręca, ładnie schodzi z obrotów, więc tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń.
No i co, motocykl jest doposażony, słuchajcie, no oprócz tego, że on po prostu fajnie, świeżo wygląda, co jest rzadkością w takich motocyklach turystycznych, no co po prostu też widać, że i ten przebieg na niego za bardzo nie zdążył zadziałać. Więc taki ładny, świeży, zobaczcie, z tej perspektywy naprawdę dobrze to wygląda. No co, macie szybę z przodu MRA z deflektorem, więc też jakiś tam fajny, fajny bajer, gmole SWMOTH po lewej, po prawej stronie ochraniające, do tego osłony dłoni, macie wielkie kufry boczne i po prawej, i po lewej wypinane, oczywiście ze środkowym kufrem Gifi, do tego stopka centralna, ciemna lampa z tyłu, LEDowe kierunki z tyłu, żeby tak troszeczkę odświeżyć motocykl. No i myślę, że cała reszta no sprawia, że to jest spoko oferta. Moim zdaniem no nie jest to może najtańsze Varadero, ale mając porównanie dzisiaj różnych innych egzemplarzy, jakie się przez nasze ręce przewinęły, naprawdę ten jest bardzo taki, no bym powiedział, godny polecenia, tym bardziej mając kompletny zestaw kufrów, co z buta możemy tym motocyklem wbijać się w trasę i będzie gitara. Oczywiście na ten cały serwis, który my zrobiliśmy, czyli ten serwis olejowo-filtrowy i tak dalej, dostaniecie książkę serwisową, to będzie wpisany ten serwis, więc będzie można zawsze sobie podejrzeć, jaki olej, kiedy wymieniany i tak dalej, więc to po naszej stronie. No i co? My zapraszamy Was serdecznie do nas do Żyrardowa, Jaśminowa 20 MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli przysiąść się do tego motocykla, nawet nim przejechać, jak tylko pogoda pozwoli, to będziecie mogli go zabrać na przejażdżkę, sprawdzić, czy to jest Wasz klimat, więc myślę, że zawsze taka wizyta będzie fajna i owocna. W razie W, jeżeli faktycznie to będzie strzał w dziesiątkę, to my Wam także oczywiście pomożemy to sfinalizować, pomożemy Wam to zapakować na Wasze auto, wystawimy wszystkie dokumenty. No ale też jeżeli nie macie własnego transportu, no to my też możemy zaoferować swój. Dowozimy motocykle po całej Polsce, więc nie jest to żaden problem. Oczywiście do 100 km robimy to zupełnie w gratisie, powyżej 100 km za dodatkową opłatą, więc jakby warto się zapytać z góry, ile kosztuje koszt dowozu do Waszej miejscowości. My Wam to szybko przez telefon wyceniamy. No i jak Tobie ta kasa pasuje, no to z góry płacisz za sam transport, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak już go sobie zobaczysz, obejrzysz, sprawdzisz i przetestujesz. Więc myślę, że całkiem fajna opcja. Warto się o to dopytać. No i co, możliwe finansowanie oczywiście, jeżeli tym jesteś zainteresowany, to zadzwoń i zapytaj, też jesteśmy do dyspozycji. No i co, a jeszcze fajnie z gadżetów, no to jeszcze macie wieżyczki kierownicy i troszeczkę wyżej kierownicę. No i grzane manetki oczywiście tak samo do tego ładowareczka. Święty Krzysztof fajnie nam tutaj pilnuje, żeby nic tam się nie wydarzyło. No i co, czerwony guzik, w dół klikamy sobie za sprzęgiełko jeszcze, pyk, klikamy zapłon. No i co, fajna praca. Fałeczki legendarnej. No i ten but fałki, jednak mimo wszystko mamy tutaj do czynienia z litrem V. Jeżeli to jest motocykl, który chodzi Ci po głowie, łap za telefon, jesteśmy po drugiej stronie, chętnie odpowiem Ci na wszystkie Twoje pytania. No i kto wie, może już niedługo ten motocykl pojawi się u Ciebie w garażu. Siemanko, lewa w górę, hej!